Jezus Zwycięzca! Diabeł chciał pokonać naszego Pana, myślał, że cierpieć na krzyżu nie da rady. Lecz Panu Jezusowi strach nie zabrał odwagi. Szedł jak bohater i zwycięzca, by nas zbawić. Wielki jesteś, Panie, i wielkiego dzieła dokonałeś. Dając nam możliwość, przed nami niebo otworzyłeś. Aby każdy grzesznik mógł skorzystać z tego, oddając swoje święte życie za człowieka każdego. Jaką mamy wartość w oczach Twoich, Panie, że dostąpiliśmy tak wielkiego zmiłowania. Ty, tak wielki Syn Boga Najwyższego, przelałeś świętą swoją krew za człowieka grzesznego. Panie, czym odpłacić Tobie mogę za Twoje tak wielkie poświęcenie? Niczym nie zdołam tego długu spłacić, tylko oddać swoje życie Tobie i kochać z całego serca Ciebie.